Głody, wejście chyba setne, bo rzeczywiście ten temat, jak to jest przed złamaniem abstynencji, jak się ratować przed nim, jak sobie poradzić z tym krótkim, błyskawicznym momentem, kiedy podejmujemy decyzję, planujemy. Ten plan w zasadzie w głowie jest, bo jeżeli ktoś jest mocno uzależniony od alkoholu, jeżeli ktoś jest mocno uzależniony od alkoholu, czy narkotyków, czy leków, czy hazardu, czy ma inne uzależnienie, które w sobie pielęgnował przez dużą część swojego życia, to nie potrzeba skomplikowanego planu, <laughs> żeby abstynencję złamać. Ten plan jest w naszych głowach, myślach, uczuciach, emocjach. On jest gdzieś tam wyparty przez efekty pracy terapeutycznej, waszych procesów, waszych starań o utrzymanie abstynencji. Ale to jest oczywiście tylko na dany czas. No nie jest tak, że po zakończonej terapii, jakimś procesie terapeutycznym, jednym czy drugim, terapii podstawowej czy pogłębionej, już nie przyjdzie do was głód i obsesja, muszę się napić. W danej, tej jedynej chwili ja chcę sobie zrobić przerwę. Przyjdzie, przyjdzie. Więc przewidujmy, że przyjdzie i bądźmy na to gotowi, że takie myśli się pojawią. I o tym rzeczywiście można gadać 100 razy, 200 razy, cały czas na okrągło. Przecież na tym polega proces terapeutyczny, że oczywiście, że wprowadzacie zmiany w swoim życiu. Oczywiście, że ta terapia nie ma sensu, jeżeli wy docelowo nie będziecie ze swojego życia zadowoleni. Bardziej niż przed terapią. To jest bardzo ważne, co teraz powiedziałem, bo niektórzy są w tak trudnej sytuacji życiowej, że trudno im mówić o zadowoleniu z życia, kiedy oni nie wiedzą, czy kiedykolwiek pogodzą się z utratą kogoś, czegoś, z żałobą, którą obecnie przeżywają. Chodzi o to, żeby proces terapeutyczny wprowadził jakieś zmiany. Żeby te osoby, które jednak wybrały życie, ponieważ zgłosiły się do terapeuty czy do ośrodka terapeutycznego, żeby po opuszczeniu murów ośrodka czy kontaktu z terapeutą, żeby poczuły coś więcej niż tą pierwotną chęć do tego, że no nie zabiję się, będę się ratował, czyli żeby poczuły chęć na coś więcej w tym życiu. Z czasem może być to zadowolenie, z czasem może być to bardzo duże zadowolenie. A te osoby, które rzeczywiście trafiają do ośrodków terapeutycznych, czy też do mnie z takim zapotrzebowaniem na ogarnięcie problemu, jaki wiąże się z konkretnym uzależnieniem od alkoholu czy innych substancji, no myślę, że mają z górki, dlatego że tutaj wystarczy wyeliminować to, co im w życiu przeszkadza, co im ewidentnie szkodzi, no i to życie może być z powrotem szczęśliwe. No uprościłem, wystarczy tylko. To nie jest proste. Ja zawsze w tych moich wystąpieniach, indywidualnych rozmowach, których pewnie do końca mojego życia będzie jeszcze sporo, będę podkreślał, że to wcale nie jest proste, bo w momencie, gdy przychodzi do was głód, gdy nagle po prostu dzisiaj, no nie wiem, jest wieczór i chcę się napić alkoholu. Albo nie, no dzisiaj muszę coś zażyć. Muszę coś zażyć. To jest ten moment, kiedy wiem, że nie dam rady i naprawdę muszę złamać abstynencję. Kiedy to przyjdzie? Kiedy przyjdzie właśnie taka myśl, taka już ojej, to trzeba zrealizować zaraz, tu i teraz, to wtedy no rzeczywiście będziecie sami i wtedy to wy decydujecie, czy wy naprawdę porozmawiacie o tym. Tak jak mówiłem na tym live'ie, który z przyczyn technicznych gdzieś tam nie wypalił. Wiem, że no, początkowo byłem słyszalny, potem jakieś zakłócenia. To, co napisałem też w tym moim podręczniku, który się tworzy, w tym jednym momencie będziecie na pewno sami. No, ten głód najczęściej nie przychodzi w ośrodkach terapeutycznych, o czym w Prometeuszu często sobie rozmawiamy, dlaczego tam nie odczuwacie głodów. On nie przychodzi podczas sesji terapeutycznej, chociaż czasami się o to mocno staram, żeby was prowokować do różnych emocji, uczuć, żeby to się zadziało, żebyśmy mogli nad tym popracować. Ale ja, umówmy się, też nie jest moim <laughs> celowym zamiarem, żeby u kogoś wywołać głód napicia się alkoholu czy zażycia jakiejś substancji. Ten głód przychodzi, kiedy jesteście sami, bo on też czeka. On też czeka na sprzyjające okoliczności. Ja, kiedy rozmawiam z klientem, mogę być przeszkodą, żeby przyszedł ten głód. On przyjdzie po mojej sesji. To się zdarzało. To się zdarzało, że klienci po sesji poszli i się napili. No takie jest życie. Na tym polega konfrontowanie się z tymi głodami. To właśnie wam opisałem. To w tych filmach, które nagrywam na temat głodów, jest tego pełno. Już powiedziałem i to mówię też w Prometeuszu, kiedy ten temat akurat przypadnie mi w udziale do realizacji w ośrodku terapeutycznym Prometeusz. No właśnie tak to wygląda, że wtedy zostajecie sami, sami się z tym konfrontujecie i od waszych działań, od waszej determinacji, motywacji, tego co zrobicie, będzie zależało to, czy złamiecie abstynencję, czy nie. Nie ode mnie, nie od ośrodka, w którym byliście, nie od waszej partnerki, partnera, tylko od was samych zależy, czy złamie abstynencję.
A możliwości, żeby jej nie złamać, oczywiście, że ja wam podaję. To nie są wszystkie, wy możecie mieć swoje. Możecie ich mieć dużo więcej niż te, które ja podaję, ale rzeczywiście tych sposobów na głody jest cała masa i są one powszechnie dostępne. Jak nie masz alkoholu i narkotyków w domu, to musisz po nie lecieć. A sposób na rozwiązanie problemu z głodem ja wam podaję dostępny od zaraz. Telefon, rozmowa z kimkolwiek, wyjście na miasto, pójście gdzieś na siłkę, jakiś wysiłek fizyczny, napij się dużo wody. Ja dzisiaj kupiłem sobie lody, <laughs> nie dlatego, że miałem głód, bo miałem potrzebę na coś słodkiego, już nie wytrzymałem, a mocno pracuję nad tym, jestem przecież na diecie, żeby nie jeść takich rzeczy. No ale czasami jest ten moment, kiedy jest tak zwana, robimy bilans szkód. No na pewno mniejszą szkodą będzie, jak zjem to coś słodkiego, niż jak będzie się ze mną coś źle działo, tak? Wpadnę w jakąś, nie wiem, nastrój depresyjny, a może pojawi się głód, będę chciał się napić alkoholu. Pamiętajcie o tym, że w sposobach na głody ja podkreślam, nie kombinujcie. Najprostsze sposoby dostępne i nie żałujcie kasy też wtedy na siebie, bo każde złamanie abstynencji będzie was z pewnością więcej kosztowało niż to, kiedy się przed nim uratujecie, ale wydacie na przykład kasę na jakiś dobry film, na jakiś prezent, który sobie sprawicie, na wyjście, nie wiem, no właśnie, gdzieś tam na basen. No cokolwiek, cokolwiek, co pozwoli wam odwrócić uwagę od obsesji napicia się, czy zaćpania. No cokolwiek, co odwróci tą uwagę, cokolwiek, co przekieruje wasze myśli, wasze pragnienia, ale najczęściej i uważam, że to jest podstawa, nie zostawajcie z tym głodem sami, bo te osoby, które wymusiły jakby niejako ten filmik, ten live i takie gadanie o tych głodach, to są osoby, które te mechanizmy głodu rozbroiły, poinformowały mnie o tym, ale czasami warto przypomnieć, żebyście jednak w początkowym okresie po ukończonej terapii, kiedy wasza abstynencja jest taka właśnie raczkująca. Moja szefowa tam w Prometeuszu, podsłuchałem, jak mieliśmy razem zajęcia w sobotę, że mówi o takich zaślubinach z trzeźwością chyba po roku abstynencji. To jest fajne, więc na początku tego nie ma. Na początku ta wasza abstynencja jest bardzo no taka chwiejna, nie? Niepewna. Ja też wam nie ufam. Ja mówię każdemu mojemu klientowi, że stary, nie ufam ci. Nie ufam ci, dopóki mi czegoś nie dasz. Daj mi w podarunku 30 dni trzeźwości po ukończonej terapii. Już, już zacznę powolutku ci ufać. Daj mi chociaż tydzień tej trzeźwości. Jeżeli mam kogoś, kto cyklicznie się upija i nagle olśnienie, on <laughs> postanowił, że już tego nie będzie robił cyklicznie, Że będzie starał się to ograniczać lub zlikwiduje w ogóle ten stan, kiedy pije alkohol. No fajnie, ale ja chcę coś w zamian, nie? Żeby zaufać, muszę coś zobaczyć. Więc kiedy jesteście na początku tej drogi trzeźwości od różnych substancji, to pamiętajcie, że budujemy to stopniowo w swoim tempie, ale to będzie kosztowało. Płacimy za to cenę. Nagroda jest na pewno wielka. Zobaczcie, jaki terapeuta do was mówi. Wielki chłop. No, to trzeźwość to sprawiła. Gdybym pił, byłbym taki, jak ten palec. Nie jadłbym wtedy. I same zmartwienia, problemy, a tak chłopisko ja schwał. I wy też tacy możecie być, tylko musicie być trzeźwi, więc nie zapominajcie. Nagroda za trzeźwość, za waszą abstynencję na pewno przyjdzie. To nie musi być nagroda od waszych bliskich, bo może ich nawet nie macie. Może jesteście samotni, samotni. Po prostu sami funkcjonujecie w tym życiu, macie tylko znajomych, ale nagrodą będzie to, jak wy siebie będziecie postrzegali. Za godzinę po tym, jak rozbroiliście mechanizm głodu. To już jest nagroda. No, wielu klientów mi mówi, stary, udało mi się nie napić. Godzinę po już wiedziałem, że zrobiłem dobrze. A najczęściej wiemy o tym rano, na drugi dzień, kiedy na przykład w nocy podjęliśmy decyzję, chociaż kusiło nas, żeby pójść gdzieś na stację, kupić alkohol, czy jakąś działkę narkotyku przyjąć. Kiedy tego nie zrobiliśmy nad ranem, już wiemy, że zrobiliśmy dobrze, idziemy do pracy trzeźwi. Także nagrody są, ale no muszę to powiedzieć, to może być okupione bólem, cierpieniem, samodyscypliną, to może być okupione tym, że będziecie na sztucznie planowali sobie dzień. Tak jak mówią terapeuci, jak zalecają, planuj dzień, że będziecie przestrzegali program Halt B. Mocno będziecie się wpatrywali, czy nie jestem zmęczony, głodny, zły, samotny i znudzony. Tak jest, bo jeżeli tego wszystkiego będziecie doznawać, to z dużym prawdopodobieństwem ciężko będzie sobie z głodem poradzić. Jak sobie poradzi człowiek zmęczony, zły, znudzony życiem, znudzony trzeźwością? No nie poradzi sobie. Ale to już jest na później. Ten program Halt B, planowanie. Jak jest głód, powiedz o tym, powiedz, nie zostawaj z tym samemu. Nie walcz, nie siłuj się, bo przegrasz. Po prostu pojawia się głód, aha, czyli to jest ten moment, o którym mówił Sław, że teraz się właśnie będę konfrontował z tym i z tą decyzją, którą mam do podjęcia. W tej chwili mogę iść kupić sobie alkohol, upić się, próbować to zatuszować, udawać, że nic się nie stało, a może jeszcze uwierzę w to, że będę to kontrolował, albo zaczynam ciężką robotę polegającą na rozbrojeniu mechanizmu głodu alkoholowego, narkotykowego, hazardowego i tak dalej, i tak dalej. Bawcie się dobrze i rozbrajajcie mechanizmy głodu. Tego wam życzę. Pozdrawiam z Gliwic.